Rafał, jak podsumujesz ostatni mecz sezonu?
Wynik mówi sam o sobie, że zagraliśmy niezłe spotkanie. Ofensywnie bardzo dobrze to wyglądało, bo strzeliliśmy 5 bramek, tak więc godnie pożegnaliśmy się w tym sezonie z areną i z kibicami.
To też chyba plus taki, że zakończyliście sezon na 9. miejscu w tabeli, a to oznacza, że przedwstępna runda Pucharu Polski was ominie i będziecie mogli zagrać w tych rozgrywkach tak jakby jeden mecz mniej.
Tak, to też jest właśnie ważne, tak jak mówisz, że będzie jeden mecz mniej. Ale też jesteśmy delikatnie smutni, bo zobaczyliśmy, że na koniec sezonu tracimy tylko 2 punkty do miejsca barażowego. I właśnie to wynikało właśnie z naszych tych właśnie gorszych meczów, ale cieszymy się, że ten ostatni mecz wyszedł na plus.
No ogólnie musi być niedosyt po tej rundzie wiosennej, bo rzeczywiście te baraże były blisko, prawda?
No tak, tak jak powiedziałem, były właśnie 2 punkty były do miejsca barażowego. Tak więc pozostaje właśnie wielki niedosyt. Liczyliśmy właśnie na te baraże, nie udało się, no i w przyszłym sezonie na pewno będziemy chcieli awansować.
Chyba skuteczności zabrakło przede wszystkim w kilku meczach, które zakończyły się bezbramkowymi remisami. I gdyby nie one, to ta sytuacja w tabeli mogłaby być wyższa.
Tak, to prawda. Tak jak trener nasz powiedział wcześniej, że już po tym meczu z Lechem Poznań zremisowaliśmy 0-0. Skuteczności właśnie zabrakło. Jakbyśmy ten mecz wygrali, to byśmy się włączyli jeszcze do walki o baraże.
Prawdopodobnie z częścią kolegów w następnym sezonie się już nie zobaczycie i chyba wiadomo, że w Motorze będą zmiany teraz, tak?
No tak, to już właśnie chodzą takie słuchy, że na pewno będą jakieś zmiany, no ale zmiany są właśnie potrzebne, to wyjdzie każdemu na plus.